Dzień dobry Państwu. Nazywam się Aleksandra Orzeszko-Rywka z Katedry Fizjologii Roślin SGGW. Na zaproszenie pani Magdaleny Kawalec będę Państwu opowiadała o roślinach, zwłaszcza o roślinach wyższych, o ich nasionach, rozmnażaniu i tak dalej. Myślę, że zaczniemy od tematu zapylenia kwiatów i w ogóle kwitnienia roślin i przejdziemy do tematów związanych właśnie ze sposobem przenoszenia pyłku, bo jest tych strategii i pomysłowych sposobów w przyrodzie bardzo wiele. Był kiedyś taki serial Przygody roślin, być może Państwo znają. Tam dużo takich właśnie ciekawostek na ten temat było bardzo inspirujących. W każdym razie rośliny są pod tym względem bardzo różnorodne i warto poznać te sposoby i ich pomysłowość. Zacznijmy od tego, że rośliny, te, które obserwujemy w naszym otoczeniu, rośliny wyższe, rozmnażają się płciowo przez nasiona, ale też mogą rozmnażać się bezpłciowo, wegetatywnie, na przykład przez jakieś rozmnóżki, cebulki, bulwy, sadzonki. Kiedy urywamy sobie u kogoś sadzonkę w postaci listka czy pędu jakiejś ładnej rośliny, to rozmnażamy właśnie roślinę wegetatywnie i jest to nic innego jak klonowanie, czyli klonujemy roślinę mateczną. Potomstwo, które uzyskamy w sposób wegetatywny, właśnie z tych tkanek wegetatywnych, ma identyczny genotyp, identyczne geny jak roślina, z której zostały one pobrane. Oczywiście pod warunkiem, że nie dojdzie do jakiejś mutacji, bo takie spontaniczne mutacje w przyrodzie zdarzają się i mogą być przyczyną zmian. Może się okazać rzadko, ale może się okazać, że potomstwo nie jest identyczne z rośliną mateczną. Czasami nawet przejawia jakieś nowe, ciekawe cechy i może być zalążkiem nowej odmiany. Ale dzisiaj nie będziemy zbyt wiele czasu poświęcać rozmnażaniu wegetatywnemu, które oczywiście jest bardzo ciekawe. Natomiast porozmawiamy o rozmnażaniu generatywnym roślin, czyli o rozmnażaniu płciowym, czyli po prostu właśnie poprzez kwitnienie, zapylenie, zapłodnienie, nasiona i owoce.
To, co często przykuwa naszą uwagę i powoduje, że interesują nas rośliny, to bardzo często ich kwiaty, które mają różnorodne barwy, różnorodne kształty. Niektóre pachną, inne nie. Są duże kwiaty pojedyncze, są drobniejsze kwiaty, często zebrane w kwiatostany o różnej budowie, różnym kształcie. Widzimy kolor, widzimy właśnie różny kształt płatków, które tak naprawdę są przekształconymi liśćmi, przekształconymi przez roślinę w celu wabienia zapylaczy, którymi przeważnie są owady, ale nie zawsze. Z punktu widzenia rośliny w kwiecie najważniejsze elementy to słupek bądź słupki i pręciki. Tam są wytwarzane gamety. W słupkach w zalążni znajduje się gameta żeńska, komórka jajowa. W ziarnach pyłku wytwarzanych przez pręciki mamy komórki plemnikowe, czyli męskie gamety. Co ciekawe, większość kwiatów jest obupłciowych, czyli zawiera zarówno ten element żeński, jak i męski. Ale są też rośliny takie jak na przykład sosna czy kukurydza, gdzie osobno umiejscowiony na roślinie jest kwiat żeński, zawierający słupek lub słupki, a osobno kwiat męski. Czyli tak jak widzimy u kukurydzy kolba, kwiatostan żeński, wiecha, kwiatostan męski. Zlokalizowane są na tej samej roślinie. Takie rośliny nazywamy roślinami jednopiennymi, czyli na jednym pniu mamy i kwiat męski, i kwiat żeński. Są też rośliny bardziej skomplikowane, na przykład ogórek czy inne dyniowate, które potrafią mieć na jednej roślinie kwiaty męskie, kwiaty żeńskie i kwiaty obupłciowe w różnych kombinacjach w zależności od genotypu. Pół biedy jest, jeśli są to te wszystkie rodzaje kwiatów. Natomiast jeśli roślina ogórka ma tylko kwiaty męskie, no to niestety ogórków z takiej rośliny nie zbierzemy. Również same kwiaty żeńskie byłyby tu niepożądane, bo nie dojdzie do przepylenia i również owoce się nie zawiążą, o ile w pobliżu nie ma źródła pyłku.
To są wszystko rośliny rozdzielnopłciowe, jednopienne, właśnie takie jak sosna, ogórek, czy kukurydza, czy leszczyna, czy orzech. Natomiast są też rośliny, jest ich mniej, tak zwane dwupienne, czyli tu już nie ma możliwości, żeby roślina zapyliła się własnym pyłkiem, bo na jednej roślinie występują tylko kwiaty żeńskie, na drugiej tylko kwiaty męskie. I takie zjawisko obserwujemy na przykład u niektórych jałowców czy cisów, czy też u krzewów uprawianych na owoce, takich jak rokitnik, actinidia. Oczywiście najbardziej pożądane są osobniki żeńskie, ale na plantacji musi być też źródło pyłku, czyli musi być przynajmniej kilka tych roślin męskich, które wytwarzają kwiaty męskie. Jak już wspomniałam wcześniej, większość roślin, ponad 90% roślin wyższych ma kwiaty obupłciowe, czyli zarówno pręciki, jak i słupki znajdują się w jednym i tym samym kwiecie. Co ciekawe, wśród roślin mamy gatunki samopylne i obcopylne. Samopylne to takie, które nie liczą na zapylenie, które jest na zapylenie zewnętrzne, które jest takie dosyć ryzykowne. Może się zdarzyć, a może się nie zdarzyć. Zapylają się one własnym pyłkiem, czyli do samozapylenia dochodzi w obrębie jednego kwiatu. I tu ciekawe, bo większość naszych zbóż to są właśnie rośliny samopylne, czyli zarówno komórka jajowa, jak i plemnikowa pochodzi z tej samej rośliny, z tego samego kwiatu. Na przykład pszenica, czy jęczmień, czy owies. U tych gatunków do samozapylenia dochodzi jeszcze przed wykłoszeniem kwiatów. Wykłoszeniem kłosów oczywiście, które są kwiatostanami. Natomiast mogą Państwo zaprotestować, jak to? A pyłek żyta? No właśnie żyto jest takim zbożem obcopylnym, czyli tutaj ten pyłek fruwa i przenosi się z rośliny na roślinę, przy okazji wywołując u niektórych z nas alergię. Podobnie obcopylna jest kukurydza. Natomiast pszenżyto, które jest mieszańcem międzygatunkowym między pszenicą a żytem, tutaj jest różnie. Są pszenżyta samopylne i są pszenżyta obcopylne. Tu już trzeba znać specyfikę danej odmiany.
O roślinach samopylnych też można dużo opowiadać, o konsekwencjach samozapylenia, które prowadzi do określonych skutków, jeśli chodzi o geny i o genotypy roślin samopylnych. Natomiast zajmijmy się na razie roślinami obcopylnymi, jako tymi przynajmniej w teorii ciekawszymi. Rośliny obcopylne, tutaj właśnie gameta żeńska i męska pochodzą z różnych kwiatów, a przeważnie z różnych roślin. Te rośliny bronią się przed samozapyleniem, ono jest dla nich niekorzystne. No, chociażby rozdzielnopłciowość kwiatów, czy już dwupienność zapobiega w 100% samozapyleniu, ale wiele z roślin samopylnych, wiele z roślin obcopylnych ma kwiaty obupłciowe, czyli zarówno pręciki, jak i słupki są w jednym kwiecie, a mimo to nie ma u nich, czy rzadko u nich zachodzi samozapylenie. Jak to się dzieje? Otóż rośliny tu stosują bardzo proste triki. Na przykład słupek dojrzewa w innym czasie niż pręciki w danym kwiecie. Mówimy o przedprątności lub przedsłupności. Przedprątność, jeśli pręciki dojrzewają wcześniej, przedsłupność, jeśli słupek dojrzewa wcześniej. Mogą one też być rozdzielone w przestrzeni, także krótki słupek i długie pręciki lub odwrotnie. Także na przykład owad zapylający, owad, który zbiera nektar czy pyłek z danego kwiatu, nie jest w stanie przenieść pyłku w obrębie kwiatu. No i są tu również mechanizmy bardziej skomplikowane, typu samoniezgodność, uwarunkowane genetycznie, które powodują, że pyłek pochodzący z tej danej rośliny nie jest w stanie wykiełkować na znamieniu słupka i dokonać zapylenia i zapłodnienia, jeśli pochodzi on z tej samej rośliny bądź nawet innej rośliny, ale o podobnym genotypie, o podobnych genach. Tutaj mamy właśnie zjawiska samoniezgodności na przykład u kapustnych. I mechanizmy tutaj są różne. Selekcja pyłku odbywa się w różnych miejscach, na różnych etapach, ale z punktu widzenia rośliny jest ona skuteczna i zapobiega powstawaniu takiego potomstwa wsobnego, które w przypadku tych roślin jest niekorzystne.
No dobrze, czyli rośliny obcopylne bronią się przed samozapyleniem. Właściwą dla nich metodą rozmnażania płciowego jest obcozapylenie, czy zapylenie obcym pyłkiem. I tutaj, żeby doszło do tego zapylenia i zapłodnienia, właściwy pyłek musi trafić na znamię słupka. Jak to się dzieje, że ten pyłek tam trafia? Tu rośliny wykształciły bardzo różne strategie. Najstarszą strategią jest wiatropylność, czyli przenoszenie pyłku przez wiatr. Ale oczywiście jest to bardzo rozrzutna strategia. Dużo pyłku jest marnowane, więc w procesie ewolucji rośliny wykształciły współpracę z różnymi organizmami zwierzęcymi, które przenoszą ich pyłek i dokonują zapylenia, a w konsekwencji pojawia się zapłodnienie, zygota i nowa roślina. O tych strategiach opowiem Państwu w kolejnych odcinkach. Dziękuję bardzo za uwagę.